Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, w jaki sposób edytować centrum kontroli w telefonie Motorola. Na początku otwieramy centrum sterowania i ściągamy je w dół, tak aby wyświetlić więcej opcji, i naciskamy w prawym dolnym rogu ikonkę ołówka. Teraz możemy przeciągać kafelki, tak aby je dodawać lub usuwać. Możemy też wybrać opcję resetuj w prawym górnym rogu, tak aby wrócić do ustawień początkowych. I możemy je też przestawiać tak między sobą, bo nie wiem, czy powiedziałem. Więc możemy jeszcze tak przestawiać na przykład. I wychodzimy po prostu strzałką, one się zapisują. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!